Siemanko moi drodzy, tu Jarosław, Aktywny Kanał. Mamy obecnie jesień i jakieś pół roku temu rozpocząłem budowę mojego pierwszego garażu. Garażu w cudzysłowie. Był to namiot, w którym budowałem swojego mini kampera. W tym odcinku opowiem o jego plusach, minusach oraz czy była to dobra inwestycja. Skąd w ogóle takie rozwiązanie? Jeśli ktoś z Was budował jakiś pojazd, to wie, jakim problemem jest pogoda i to, że niekiedy szybko się po prostu ściemnia, a można by troszkę jeszcze porobić. To był spory problem, kiedy pierwszy raz budowałem swojego campervana. Rozkładanie wszystkiego i składanie naprawdę zajmowało dużo czasu, a szukanie też wszystkiego za każdym razem to nie jest komfortowa sprawa. Postanowiłem poszukać jakiegoś garażu na wynajem. Niestety w mojej okolicy nie znalazłem niczego, więc przejrzałem internet, czy są jakieś garaże mobilne. I znalazłem bardzo fajną opcję zupełnie nowego garażu mobilnego. Kupiłem jak najbardziej tymczasowy tylko można. W związku z tym, że miałem teren u znajomych, to nie chciałem inwestować w coś bardzo stałego. Typ tego namiotu oczywiście wrzucę Wam w linka. Kosztował on około 1800 zł. Dlaczego taki model? Dlaczego ten typ namiotu, a nie taki, wiecie, bardziej garażowy? Przede wszystkim cena i to, że ja to rozwiązanie traktowałem bardzo tymczasowo. Na początku chciałem, aby on tam stał maksymalnie 2-3 miesiące. Zrobić te najważniejsze rzeczy i go złożyć. Jednak ten termin troszkę mi się przedłużył. Niestety, ze względu na to, że trochę w ostatnim czasie pozmieniało się moje życie zawodowe, to nie było aż tak dużo czasu na pracę w kamperze i dlatego namiot stał od marca aż do połowy października. Dłużej już nie chciałbym, żeby stał, bo przede wszystkim jeżeli by nagle mnie śnieg zaskoczył, no już w listopadzie niekiedy to się zdarzało, to byłby duży problem. Pogoda też jest coraz bardziej nieprzyjemna, dlatego nie chciałem go potem składać, wiecie, w jakichś jeszcze bardziej trudnych warunkach. Największą moją rozkminą było to, czy to wszystko wejdzie do mojego busa, bo nie chciałem tego zostawiać na kilka razy, żeby przewozić tam i z powrotem, tylko wszystko poukładać, pakować wszystko naraz, zawieźć wszystko do mojego magazynku, gdzie namiot przeleży sobie tą trudniejszą porę roku. Być może w przyszłym roku, jak będzie taka potrzeba, to też go rozstawię. Ile zajmuje rozłożenie go i złożenie? Robiłem to wtedy pierwszy raz, zajęło mi 2 dni. Takie 2 dni po 5 godzin. W stawianiu już tej głównej konstrukcji pomagało mi kilka osób. Czy da się to zrobić samemu? Jeżeli by zastosować jakieś turbo patenty, jakieś drabinki, żeby to wszystko podnieść, to pewnie można by to zrobić samemu. Ale polecam robić to minimalnie w dwie osoby. Wtedy naprawdę wszystko idzie dużo szybciej, a przede wszystkim jest też raźniej. Teraz najważniejsza sprawa, gdzie postawić taki namiot. I tutaj tą wypowiedź muszę mocno podkreślić. Postawcie to w jak najbardziej wyciszonym miejscu, jak tylko możecie. Dla przykładu, jeżeli mój namiot stałby na otwartym polu, to raczej by kilku wichur nie przetrwał w tak dobrym stanie, jak jest teraz. Był ustawiony między drzewami. Niestety troszkę te drzewa powodowały to, że jest bardziej brudny niż tak, jakby stał w szczerym polu. Ale wolałem, żeby był troszkę bardziej przybrudzony niż pokrzywiony, czy też co gorsza zupełnie zniszczony. Jeśli by do takiej wichury doszło, to przede wszystkim najważniejsze jest to, aby ściągnąć całą plandekę. Samej konstrukcji no raczej nie powinno ruszyć, a ściąganie tych wszystkich boków i dachu to nie jest aż tak trudna sprawa. Jak wiecie, że idzie burza, to spokojnie te wszystkie ścianki z pomocą jednej bądź więcej osób Dacie radę zrobić maksymalnie w pół godziny. Dlatego pamiętajcie, żeby rozstawić taki namiot w jak najbardziej zaciszonym, spokojnym miejscu, gdzieś między jakimiś budynkami bądź też drzewami, które będą osłaniać od wiatru. Czy taki namiot nadaje się na cały rok? No ten model, który ja mam, absolutnie nie, bo jeżeli by przyszedł śnieg, to raczej na pewno by się pod jego naporem zawalił. Są oczywiście też takie namioty, które są całoroczne. Jednak wtedy jego konstrukcja jest dużo bardziej wzmacniana, też te wszystkie ścianki oraz dach jest z dużo mocniejszego materiału. A co też za tym idzie, to koszt takiego namiotu może być nawet trzykrotnie większy. Jeśli chcecie sobie go rozstawić na dłuższy okres i macie takie miejsce, to myślę, że nawet bym zainwestował w coś takiego, dając jakąś mocną dmuchawę na gaz do środka. Wiadomo, że nie utrzyma to ciepła na dłużej, nie ma tam żadnej izolacji, ale na takie prace tymczasowe na godzinę, dwie spokojnie takie coś może się sprawdzić. Widziałem też jakieś patenty, że ludzie sobie ocieplali to od wewnątrz jakimiś foliami, czy też nawet styropianem, który układali na te ścianki. Pamiętajcie, że ja mam tą wersję najbardziej lekką, gdzie wszystkie elementy są bardzo tymczasowe. Tu chodzi o to, żeby go rozłożyć na tydzień, dwa do ogródka, zrobić sobie jakąś imprezę w środku i potem go złożyć. Wykorzystałem to przez ponad 6 miesięcy i sprawdziło się super. Teraz na tym etapie chciałbym opowiedzieć o kilku minusach, które on ma, bo wiadomo, wszystko ma swoje plusy i minusy. Co mi się najbardziej w nim nie podobało, albo co po prostu można by zrobić inaczej. Pierwszy i największy jego minus to stabilność konstrukcji. Wybierając ten model, wiedziałem, co biorę i ja się na to zgodziłem. Jednak jeżeli chcecie taki mobilny garaż, który będzie bardziej stabilny, to wybierzcie dużo wyższy model. Na rynku jest ich mnóstwo i możecie sobie spokojnie poszukać. Wtedy to jest dużo większa inwestycja. Podczas bardzo wietrznych dni mocno się jednak trząsł. Czy to był jakiś problem? No nie. Jeżeli nagrywałem na przykład w środku filmik, to niekiedy miałem problem z dźwiękiem, ale przy pracach nie był to aż taki duży problem. Wiedziałem, co robię, ale muszę powiedzieć jednak, że jego stabilność to jest minus. A teraz jeszcze jedna kwestia. Czy on był mocno zakotwiony do ziemi? Przywiązałem go do wszelkich stałych elementów, gdzieś tam do drzewa, do płotu. Przymocowałem go też tymi mocnymi śledziami, takimi wkręcanymi do ziemi. I przede wszystkim linkami z każdej strony dołożyłem też kilka pasów, po to, aby mieć takie zabezpieczenie, że jednak jest trochę bardziej niż przychodzi to od producenta. Można powiedzieć, że praktycznie w ogóle mi go ani razu nie przesunęło. Drugim minusem jest też to, że jeżeli będziecie mieli go gdzieś w ogrodzie, to wiadomo, że do środka wejdą Wam wszystkie robaczki, które w tym ogrodzie żyją. Jeżeli ktoś się bardzo boi pająków, to nie polecam go stosować, bo tam pająki są po pewnym czasie po prostu wszędzie. I uwierzcie mi, że można tam spotkać najbardziej dorodne okazy. Ja nie mam szczególnie jakiegoś lęku przed pająkami, oczywiście tymi naszymi tutaj, które żyją w Polsce. Raczej nie chciałbym obcować z tymi, wiecie, większymi. Mi to praktycznie w ogóle nie przeszkadzało. Ale wiem, że dla kogoś może być to kwestia nie do przejścia. W takim wypadku jednak bardziej polecam garaż murowany.
Kolejnym minusem jest też temperatura. Jeśli na dworze jest zimno, no to wiadomo, że w środku ciepło też nie będzie. Na pewno będzie Was chronił od wiatru i to jest jego duży plus, ale o tym powiem później. Przy jakiejś dużej wilgoci, opadach deszczu, tu też warto, aby wszystko było podniesione na paletach bądź jakichś cegłówkach. Wszelkie opady deszczu powodują to, że ta jednak woda dostanie się gdzieś tam do środka, a jak będziecie mieli jakiś mebel położony, co mówiąc najgorzej z kampera albo z czegoś innego, albo jakiś stół na ziemi, to uwierzcie mi, że na 100% będzie on zawilgocony. Dlatego wszelkie rzeczy, które nie mogą być zmoczone, muszą stać na podwyższeniu. Najlepiej na paletach albo jakichś większych cegłach. No i taki ostatni minus, który wcale nie musi przeszkadzać, ale niekiedy był lekko uciążliwy, to jest hałas. W tego typu namiocie nie ma żadnej izolacji dźwiękowej i wszystko, co robicie w środku, będzie słyszalne bardzo na zewnątrz, jak i wszystko, co się dzieje na zewnątrz, będzie też słyszalne mega w środku. Jeżeli jesteście osobami, które lubią spokój i ciszę przy pracy, to w takim mobilnym namiocie nie będzie to miało miejsca. Jeżeli macie za płotem jakiegoś psa, który bardzo lubi sobie poszczekać, kierować się czymś, co zadziałało u mnie. Chodźcie do środka. To też cały czas będziecie go słyszeć. Trafiłem na takiego pieska za płotem, który co jakiś czas urządzał sobie kilkuminutową rozmowę ze swoim ziomkiem naprzeciwko. No i wtedy oczywiście nagrywanie nie było za bardzo możliwe, ale nie był to też aż taki dla mnie problem, bo jestem do takich warunków przyzwyczajony. Jednak jeśli ktoś lubi spokój przy pracy, to wtedy trzeba raczej pomyśleć o garażu murowanym. W moim wypadku minusem było też to, że nie miałem równej podłogi. Rozłożyłem go na trawie i wiadomo, że na tej trawie nie zawsze jest równo. A po takim czasie ta trawa jednak staje się już taka lekko zmechacona. Co chwilę się pojawił jakiś brud, kurz. Niektórzy z Was zwracali mi na to uwagę już we wcześniejszych komentarzach i mieliście rację. Ja też z tym byłem pogodzony, że takie coś będzie miało miejsce. Ale jeśli macie możliwość postawienia takiego namiotu na kawałku betonu, chodniku czy kostce brukowej, to polecam jednak, aby stał on na takiej kostce brukowej. Wtedy ta praca będzie o wiele bardziej wygodna. I teraz plusy tego rozwiązania. Największy plus: nie pada Ci na głowę. To jest po prostu totalny game changer. Przy wszelkich warunkach takich pogodowych, jakie były, przy lekkim deszczu nie mógłbym już pracować z drewnem. A tutaj bez problemu mogłem sobie pracować, kiedy chciałem. Drugi plus, taki garaż chroni od wiatru. Gdy były upały, było dosyć sucho i wiatr mocno wiał, to na całym podwórku unosił się pewnego rodzaju kurz. Zawsze on tam jest gdzieś przy takiej pogodzie. A ten garaż chronił mnie znakomicie przed tym kurzem. Dzięki temu nie musiałem go sprzątać wewnątrz, nie miałem go na żadnych urządzeniach, a przede wszystkim meblach. Przy dobrej pogodzie, gdzie był lekki wiatr, to był też niesamowity plus. Ogromnym jego plusem jest też to, że miał bardzo dużo miejsca. Kupiłem wersję 8x4.
6x4 byłaby lekko za mała na tego rodzaju busa, a jeśli macie większego busa, to takie 8x4 to jest minimum. Ale dzięki temu, że miałem 8x4, mogłem sobie spokojnie chodzić dookoła busa. Jeżeli bym go ustawił nawet na środku, to wtedy też nie byłoby problemów. Docisnąłem go do tej prawej ścianki i dzięki temu miałem zawsze możliwość pracy bardziej od tej strony, od której mi najbardziej zależało i też od tylnej strony. A na końcu plus, na którym mi bardzo zależało, to to, że po każdej pracy nie będę musiał wnosić i wynosić do busa całego sprzętu, który jest mi potrzebny do pracy. Wszelkie narzędzia, które były mi potrzebne, mogłem po prostu pochować sobie gdzieś tam na półki. Drewno oraz kantówki, z którego wszystko budowałem, mogło być poukładane z boku na ściance. Dzięki temu miałem wszystko pod ręką, nie musiałem tego cały czas wnosić, wynosić, chować gdzieś w jakieś inne miejsca. Mogło sobie to po prostu być tam poukładane. Niekiedy bardziej poukładane, niekiedy mniej poukładane, bo wiadomo, bałagan też się robił, ale największą moją radością było to, że miałem to wszystko w jednym miejscu, pod ręką. Wychodziłem, zapinałem namiot, potem wracałem do pracy, wyciągałem to tylko, poukładałem sobie i praktycznie w kilka minut mogłem znów pracować. Czy taki zakup jest opłacalny? Po tym okresie ponad pół roku, z którego ja korzystałem, stwierdzam, że w 100% tak. Jeśli miałbym jeszcze raz kupić taki namiot, to przemyślałbym tylko, czy nie kupiłbym wersji bardziej wzmacnianej. Jednak ta wersja ma też ten plus, że po jej złożeniu mogę spokojnie ją schować do jakiejś mniejszej komórki i nie będzie zajmować aż tak dużo miejsca. A jeśli na przykład w przyszłym roku nie będę chciał go rozkładać, a załóżmy, będę chciał zrobić sobie jakąś imprezę w ogrodzie, to ten model, który ja mam, będzie się do tego idealnie nadawał. Ostatnio dostałem też pewną niespodziankę do testów i mogę już Wam zdradzić, że jestem w trakcie testowania tego oto cuda. Przenośna stacja zasilania, taka idealna do kampera czy też mniejszego samochodu. Mam do niej też mobilne panele solarne, dlatego już w jakimś kolejnym odcinku postaram się powiedzieć wszystko o jej plusach, minusach. Czy jest ona w stanie zastąpić tą instalację elektryczną, którą na przykład ja mam w kamperze. A jeśli te informacje były w jakiś sposób dla Was przydatne, to oczywiście zapraszam do naciśnięcia tego guzika, gdzie jest kciuk w górę, do tego kolejnego guzika, gdzie jest subskrybuj. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.